Na swoją drugą postać w tym sezonie Path of Exile 2 postanowiłem zrobić Whirling Assault Titana. Dlaczego Whirling Assault? Jest to zdolność, która również psuje grę tak samo jak Rend Wyverny, albowiem jest to zdolność, która jest obszarowa, ale jest też strike'iem. Dla weteranów Path of Exile 1 wiadomo jest to, że te rzeczy nigdy nie powinny być połączone, ponieważ bonusy z trafienia oraz bonusy z obszaru działania łączone ze sobą powodują mieszankę wybuchową. Dosłownie. W tym buildzie zwiększam obszar działania, że mój Whirling Assault trafia cały ekran i każde trafienie we wroga powoduje splash, czyli najprościej mówić eksplozję dookoła. I moja zdolność trafia każdego wroga parę razy w ciągu sekundy i każde z tych trafień powoduje eksplozję, więc w grupie wrogów nikt nie ma szansy przeżyć. Oczywiście problemy trochę robią się podczas walki z pojedynczym celem, ale tutaj mamy wiele techów, które obecnie też testuję, więc tutaj może coś się jeszcze zmieniać, ale posiłkując się zarówno Tempest Bellem, jak i teraz testuję tech z Gathering Stormem, który pierwszy chyba używał Alkaizer, więc tutaj też umieszczę jego wersję buildu w opisie, ale nie przedłużając, lećmy sobie już do samej postaci. Oczywiście, czy można tym levelować? Whirling Assault jest zdolnością na 41 poziom, więc jako tako levelować tym można, tylko to dopiero od końcówki trzeciego aktu. O tyle bardzo fajnie jest to, że grając tutaj Tytanem pod quarterstaffy nie wybieramy żadnego bonusu pod dany typ broni, tylko tutaj pod bronie dwuręczne, więc jeśli chcecie sobie levelować to młotkami, no właśnie staffami, tak jak ja to robiłem, czy na przykład kuszami, możecie używać realnie dowolnej broni, talizmanami tak samo. Ja umieściłem w planerze na max rollu takie wczesne levelowanie po prostu staffami, no to głównie Ice Strike'iem, tak jak od roku już levelujemy quarterstaffami, ale jak coś, to też będziecie mieć link w opisie do mojego buildu na wybuchy młotami, macie w opisie Wivernę, możecie levelować realnie to Wiwerną, to będzie chyba nawet najprostsze, bo drzewko do tych buildów jest dokładnie takie samo. Tutaj jeśli śledziliście część moich buildów już na Tytana, na Warriora, to <laughs> realnie każde drzewko początkowo przynajmniej jest takie samo.
W planerze macie wersję na 80 level, na 90 oraz będę tworzyć taką aspiracyjną, ponieważ na obecną chwilę jestem na wersji niepodkryta. Wiem, że w tym buildzie mogę mieć o wiele, o wiele więcej obrażeń, idąc na wersję podkryta, tylko to już jest taka trochę aspiracyjna. Dzisiaj będę co dopiero craftować sobie broń podkryta, więc też będę większość itemów wymieniał, żeby mieć szansę na kryta. Rzeczy w drzewku będę musiał sporo zmienić, więc na początek dla Was jest ta wersja po prostu na levelowanie, na farmienie. Ja w ciągu 2 dni, mam tutaj slash plate, 22 godziny, wyfarmiłem 125 divine'ów. Nie mówiąc o samym buildzie, który też jest warty z 60-70. Więc 2 dni farmy, 200 divine'ów, realnie w tej lidze farmić możemy wszystko, currency leci z nieba, jakiś losowy item wydropimy, jest warty furę orbów, więc też bardzo fajny moment, żeby sobie nawet zrobić drugą postać, jeśli ligę już opuściliście na pierwszej. Więc główne zasady działania postaci. Whirling Assault gra pierwsze skrzypce i tutaj mamy tą najważniejszą rzecz. Mamy ogromny obszar działania, który też sobie boostujemy oczywiście będąc Tytanem. Dlaczego Tytan? No właśnie Hulking Form, 50% increase effect of small passives. Druga sprawa, dlaczego Tytan? Mamy dostęp blisko w drzewku do Tribal Fury, czyli strike'i robią splash damage, czyli każdy strike, każde trafienie powoduje, najprościej mówiąc, eksplozję, którą też możemy sobie skalować, żeby zadawała obrażenia na większym obszarze. Więc z chwilą, kiedy mamy dwóch wrogów koło siebie, każdy z nich zadaje obrażenia sobie nawzajem. No a w Path of Exile wiemy, że tych wrogów jest dużo dookoła, więc realnie każdy pak wrogów od razu wybucha. Warriorem też bardzo łatwo jest stakować sobie defensywę przy pomocy Brassdoma, dlatego też Tytan, bo mamy Stone Skina. Na obecną chwilę mojego armora mam 30 tysięcy poza walką, a armoru, który działa na mój Elemental Damage, też mam 46 tysięcy, 33 tysiące. Mam tę redukcję po 90%, co powoduje, że dopóki nie dostanę jakiegoś dzikiego one-shota od bossa, no to raczej nie mam szans umrzeć. Dlatego też tutaj pomagam sobie trochę Energy Shieldem. Na obecną chwilę też build oczywiście nie jest idealnie skończony, mam takie dość słabe rękawice pod Evasion, też tego Energy Shielda bym sobie trochę podbił w górę. Wytrzymałościowo dałem mu ocenę 3 na 5, z tego powodu, że można iść o wiele, o wiele wyżej, zwłaszcza gdybyśmy zdejmowali sobie Headhuntera i założyli w to miejsce Soul Tethera na liczowanie Energy Shielda. Idziemy sobie w Fast Metabolism oraz w Goring. Mamy dużo wysysania zdrowia przy trafieniu. Do tego łącząc to z Jewelem, który powoduje, że siła daje nam Energy Shielda zamiast zdrowia, wyciągamy sobie wtedy te 4-5 tysięcy Energy Shielda. Jesteśmy nieśmiertelni. Ja na razie gram wersję pod Headhuntera, po prostu bo przyjemnie się nim gra. Też mówię, postać 91 level, wbiję sobie może jakiś tam wyższy level i potem sobie przejdę na tą taką wersję na bossy. Dzisiaj na streamie będę sobie craftować broń na kryta, będę tak lekko przechodził już pod ten końcowy build, więc też zaglądnijcie tam.
Ja jednak chcę wam dać tą, można powiedzieć, tańszą wersję. Tutaj Headhunter nie jest w ogóle wymagany, ja po prostu gram z nim, bo to jest fajny item, plus w obecnej lidze jest bardzo tani. Możecie też zauważyć, że biorę sobie tu jakieś dziwne punkty na zręczność. Wszędzie mam w ogóle inta i zręczność. I głównie chodzi o to, że w tym buildzie bardzo ciężko nam jest naładować sobie atrybuty. Dlatego też Headhunter jest fajny, ponieważ utrzymuje mi on zarówno siłę, jak i zręczność, jak i inteligencję, przez to, że nawet sobie kupiłem taką wersję z corruptem na inteligencję, więc też jest tutaj bardzo, bardzo fajny. A wy będziecie sobie potrzebowali te atrybuty też wpakować w innych miejscach. Jak sobie zobaczycie wersję na 80 level, wtedy biegam sobie ze zbroją na Energy Shielda oraz na Inta. Oczywiście mamy z amuletów oraz z pierścieni możliwość bicia sobie atrybutów. To już taka jest dość kwestia osobista, gdzie akurat co wpakujecie. No i zawsze też można posiłkować się tam plusami do siły z drzewka, czy właśnie plusami do zręczności inteligencji w tym miejscu. Jeśli sobie kupicie amulet na inteligencję, możecie potrzebować zręczności w innym miejscu i tak dalej, i tak dalej. Na początek też oczywiście w socketach sobie wpakować tam 10 siły, inteligencji, zręczności. Jeśli będziecie potrzebować, to wtedy z tym problemu nie będzie. Więc tak, wejdźmy sobie na mapę, tak będzie mi o wiele wam prościej pokazać cały gameplay, o co tutaj chodzi. Z tego powodu, że trochę rozkmin mamy, co jak gramy, dlaczego jak działa. Ja pokazuję już wersję oczywiście endgame'ową, też z lineage supportami, więc będzie wytłumaczone to w tę stronę, ale większość z nich nie jest nie wiadomo jak droga. Atalui Bloodletting może być dla was najdroższy, to może być jedyny problematyczny lineage support. Oczywiście najlepiej sobie je zdobywać u Anch, Currency Exchange, jeśli o tym słyszeliście, ponieważ Atalui Bloodletting będzie kosztował was 9 divine'ów, więc na początek to będzie troszeczkę problematyczne. I w związku z tym, że ja Whirling Assaulta mam na levelu 26 już, to też oczywiście on zabiera bardzo dużo many. Gdybym tego Atalui Bloodlettinga nie miał, no to realnie tam dwa razy się pokręcę i już nie mam całej many. W tym miejscu, jeśli jeszcze go nie macie, używajcie sobie Life Tap Supporta. Life Tap Support to jest tam chyba w ogóle tier drugi. Life Tap Support. On zmienia koszty many na koszty zdrowia, a Atalui jest jego bezpośrednim ulepszeniem, ponieważ zamienia koszty many na koszty zdrowia oraz daje nam damage. My wysysamy sobie bardzo dużo tego zdrowia, więc też nie musicie się bać, że atakuję dwa razy, tam też część zdrowia stracę. Na mapie zobaczycie, że tego zdrowia w ogóle nie tracę. Więc podstawowa rzecz, gameplay. No, przyciskamy prawy guzik, kręcimy się i zabijamy każdego. Tutaj akurat nie ma w niczym rozkminy. Dopóki mamy grupę wrogów, oni, tak jak tłumaczyłem, o, trzeba uważać, żeby się nie przewrócić. Ale też pokazuję nawet fajnie defensywa, jak sobie wbiegnę w pak wrogów i się przewrócę, to i tak przeżyję. Ale widzimy, im więcej wrogów, tym szybciej oni zginą, więc to jest ten ogromny, ogromny bonus tego buildu. Działa on świetnie na walkę z grupami wrogów, no bo oczywiście ten obszar działania jest naszym głównym punktem budowy tego buildu. Mogliście też zauważyć, że zbudowałem sobie 17 punktów na Mantra of Destruction.
Dzięki temu, że do Mantra of Destruction mam przypięte Elite Chimes, to gdy kliknę Q, dostanę Power Charge u góry po lewej. To pozwoli mi też uruchomić Charge Staffa. Charge Staffa potrzebuję uruchomić przy pomocy Power Charge, teraz jest wyszarzony. Nie mogę go użyć, jeśli nie mam Power Charge. I to powoduje, że wystrzeliwuję sobie te takie pociski błyskawic. Do nich mamy przypięte rzeczy związane z Culling Strike'iem, więc chwilą, kiedy wróg ma końcówkę zdrowia, to też widzicie, że on sobie szybciej zginie, no bo mamy taką egzekucję na wrogu. No i to już jest większość naszego gameplayu. Tutaj na zwykłą walkę z jakimkolwiek innym wrogiem nie potrzebujemy wiedzieć nic więcej. Jedziemy sobie, mamy bonus Charge Staffa, z chwilą, gdy nam się skończy, to oczywiście odpalamy sobie Q jeszcze raz. No i klikamy E, dostaję te bonusy do obrażeń, zero problemów. Teraz jednak pójdziemy sobie na walkę z bossem. Zdajemy sobie bonusy z Huntera, żebym nie miał żadnych buffów. Jestem goły i wesoły, nie mam żadnych buffów. No i teraz wejdzie nam Tempest Bell, Gathering Storm oraz Frostwall. Single target będzie już troszeczkę bardziej męczący. No i też na początek sobie naładuję Mantra of Destruction oraz Charge Staffa. Więc pierwsze, co zrobię, to po prostu na bossie się pokręcę parę razy, po to, żeby naładować sobie, widzicie, Mantra of Destruction. Klikam sobie, odpalę sobie Charge Staffa. Odpalę jeszcze raz mantrę. Zrobię sobie Frostwalla na wrogu i teraz po prostu się w niego wszarżuję z Gathering Storma. I to jest nasz single target oczywiście. Im więcej trafimy Frostwalli naraz, im więcej trafimy też ładunków do rytmu, czy mamy Rage'a, mamy bardzo dużo opcji, które zwiększają nam obrażenia, więc też tak tłumacząc, maksymalnych obrażeń nie wyciągnę, ale widzieliście, że tym combo zrobiłem tam mu połowę zdrowia. Zaraz do tego przejdę dokładnie, tylko sobie na przykład jeszcze zróbmy raz to wszystko. Naładuję sobie mojego Rage'a, naładuję sobie inne rzeczy, damy sobie to, no i go sobie dobiję. Więc co tutaj się w ogóle stało? Gathering Storm działa tak, że po prostu sobie szarżujemy i w idealnym momencie, gdy wypuścimy, zadajemy większe obrażenia. Tworzymy taki też naładowany obszar elektrycznie. Widzicie, że w pewnym momencie moja postać się tak świeci specjalnie i gdy przytrzymam dłużej, to przestaje się świecić i sobie szarżuje. Muszę puścić guzik wtedy, kiedy się on zaświeci, wtedy polecę i stworzę ten taki naładowany obszar. Z chwilą, gdy uderzę Frostwall tym wszystkim, to wtedy też wywołam eksplozję i to zada dodatkowe obrażenia. Jest to najprawdopodobniej rzecz, która może zostać nerfa, ponieważ jest to giga OP, ale z tego co wiem, to już istnieje od dłuższego czasu i cały czas działa, więc najprawdopodobniej nerfa to w tej lidze nie powinno dostać, jak już to na przyszłą ligę. Jeśli oglądacie ten film w przyszłości, teraz mamy 0.4. To jest tak zwany właśnie perfect window. Jeśli w idealnym momencie użyjemy tego ataku, to bijemy większe obrażenia.
Używamy też tutaj Rage Forge Supporta, więc jeśli mamy Rage'a, to wtedy mamy zwiększony bonus do obrażeń. Oraz na naszym Whirling Assaulcie mamy Rage Supporta, co powoduje, że musimy najpierw walnąć tego bossa parę razy Whirling Assaultem, nabić sobie Rage'a, żeby potem móc go zużyć, aby Gathering Storm zadał więcej obrażeń. Mantra of Destruction daje nam również Damage as Extra Chaos, więc tuż przed użyciem Gathering Storma muszę sobie kliknąć mantrę, aby zadać większe obrażenia. Widzieliście w tym combo, że użyłem najpierw Whirling Assaulta, użyłem sobie Mantra of Destruction, dałem sobie Power Charger Charge Staffem i potem dzięki temu, że mam Delayed Gratification, to mogę użyć Mantra of Destruction dwa razy w przeciągu 10 sekund po tym, jak sobie ją kliknę. Więc mogę się zakręcić, użyć mantry po to, żeby sobie dodać charge, żeby sobie wygenerować ładunki, dać sobie Charge Staffa, potem mogę sobie spokojnie Frostwalla rozłożyć, dać sobie jeszcze raz Mantra of Destruction i sobie zaszarżuję i zrobię ten damage. Na ostatnim filmie trochę dużo było pytań odnośnie robienia jakichś combo, więc to mam nadzieję, że to dobrze wytłumaczyłem. Ale jeśli byście mieli jakieś pytania co do tego, to śmiało, śmiało pytajcie. Supporty z Frostwalla są dokładnie po to, żeby stworzyć jak najwięcej ich w jednym miejscu, więc używamy sobie Fortressa oraz Spell Cascade po to, aby było ich jak najwięcej w jednym miejscu. Widzicie, jak sobie to walnę Gathering Stormem, no to jest tych eksplozji bardzo dużo. Jeśli akurat trafię tak, że przejadę tuż obok i mało z nich wybuchnie, no to też oczywiście zadam mniejszy damage, jak boss się poruszy, to też jest problem. Więc najlepiej też, jeśli ogłuszymy najpierw bossa, naładujemy mu te Frostwalle dookoła, no i potem dopiero zaszarżujemy. To jest akurat coś, co spowoduje ogromną wariację waszych obrażeń. Mogliście też zauważyć, że na moim Tempest Bellu jest taki bardzo śmieszny pasek, ponieważ w Tempest Bellu używamy Zerphi Infamy. Jest to dość tani lineage support, ale powoduje, że używamy naszego Bella co dopiero kiedy zużyjemy część zdrowia przy używaniu Whirling Assaulta. Więc też bardzo fajnie sobie postawić tego Bella i też potem odpalić sobie tego combo z Gathering Stormem, aby zadać więcej obrażeń w jednym miejscu. Walki z bossami będą wymagać trochę doświadczenia, ale robiąc to w dobrym sposób, to zobaczycie, że jest to bardzo satysfakcjonujące. Głównie chodzi o to przygotowanie pola walki z Frostwallem. No i przechodząc do itemów. Tutaj mamy dość podobną rzecz, jaką robiłem na Wyvernie, jeśli pamiętacie ten build, jeśli oglądacie ten build. Mamy Brass Doma, który daje ogromną ilość armora. 3,5 tysiąca armora w połączeniu z Tytanem, który zwiększa mi jeszcze armor z Equipped Body Armoru. Mamy 90% Estimated Physical Damage Reduction. Oczywiście w Path of Exile armor działa gorzej na pojedyncze strzały, a lepiej na mniejsze ataki. Więc głównie tutaj chodzi o to, że gdy się przewrócimy na mapie, gdy akurat coś kombinujemy, dostajemy dużo ataków na raz, to one nas raczej nie zabiją, ale na one-shoty od bossów wciąż trzeba uważać. Hełm Armor ES, najlepsza baza z tego powodu, że po prostu chcę mieć dużo armora, dużo energy shielda. Nawet sobie już przygotowałem ten hełm pod to, żeby miał crit chance'a. No i Armor applies to elemental damage, bardzo, ale to bardzo ważny stat.
Nie możemy iść full Energy Shield bazę z tego powodu, że nie będziemy mogli na Energy Shield bazie mieć tej statystyki na Armor Applies to Elemental Damage. Na butach jednak chcemy mieć full bazę na Energy Shielda z tego powodu, że mamy w drzewku Iron Slippers, czyli dostajemy plus 3 armora za każdy jeden Energy Shielda na butach. Jak sobie zobaczycie, na obecną chwilę mam 30 tysięcy armora, zdejmę te buty i pomimo tego, że one mają tylko 300 Energy Shielda, to ja tracę 3000 armora. Po prostu ta bazowa wartość to jest niemalże 1000 armora bazowo, mój hełm ma na przykład tylko 500, to powoduje, że jest to bardzo, bardzo silne. Na rękawicach również najlepiej by było mieć Armor Energy Shield, chociaż w moim przypadku pewnie pójdę Full Energy Shield, no bo chcę mieć tą dużą bazę na one-shoty, na bossy. Na mapowanie bardziej Armor Energy Shield, też właśnie dodając sobie plus Armor Applies to Elemental Damage, ale na bossy bardziej baza Energy Shield. Będę to rozkminiać, mówię tą taką bardziej aspiracyjną wersję też pod kryta, to dużo itemów też będę musiał zmienić. Na pewno tam Headhuntera nie będzie, który też, mówię, nie jest wymagany do tego buildu, po prostu jest to fajny item, który jest tani w tej lidze, więc śmiało można się nim bawić. Pierścionek, full added damage oraz odporności, przy okazji w połączeniu z Kalandra Touchem. Kalandra Touch też również bardzo tani ring w tej lidze, powoduje, że wystarczy nam znaleźć tylko jeden dobry pierścień, wtedy sobie go kopiujemy i mamy dwa bardzo silne pierścienie. Głównie do skapowania Chaos Reza, Elemental Rezów, no i przy okazji na prefiksach Added Damage to Attacks, ponieważ realnie na tym buildzie nie mamy aż takich fajnych prefiksów. Możemy sobie dać zdrowie, ale mówię, ja w przyszłości tutaj dużo zdrowia na tym buildzie skalować nie chcę. Ważne, T1 Phys to Attacks, pozostałe obrażenia od innych żywiołów nie są aż tak ważne. Typ tego żywiołu nie jest ważny. Mamy bardzo też fajny amulet, który możemy sobie zrobić w tym buildzie, ponieważ mamy takie statystyki jak Armor, Increased Armor, Increased Global Defenses oraz Increased Energy Shield. I połączenie tych afiksów jest bardzo, ale to bardzo mocne w naszym buildzie, ponieważ chcemy mieć jak najwięcej ES-a, jak najwięcej armora, jak najwięcej defensywy. No i na sufiksie All Melee Skills bardzo się nam przydaje. Dodatkowo crit, jakieś odporności inne też są spoko. Tutaj akurat mam fajne staty. Mam bardzo słabo zanointowaną rzecz. Ja sobie dałem Acceleration na Movement Speed, ale z chwilą, gdy będę się przerabiał pod kryta, będę sobie pewnie dawać coś właśnie na Critical Strike'i. Większość z tych rzeczy, które akurat są niedostępne dla nas, na przykład Careful Assassin albo Throat Seeker. Możecie również się pobawić, pójść sobie pod Patient Barrier, aby mieć ogromną wartość Energy Shielda. Którąś z tych trzech rzeczy będę brać, jak już się będę full przerabiał na Energy Shielda. Na obecną chwilę pod farmę Movement Speed bardzo fajny. Takie trochę przejściowe, ale wciąż bardzo mocny.
Z Jeweli, to też tutaj <laughs> akurat nie będę się niczym chwalił specjalnym. Mam Heart of Wella, to jest mój jedyny dobry jewel, który daje mi extra fire damage, critical hit chance, już właśnie zacząłem się robić trochę pod crit chance'a, ale bardzo ważny stat, increased armor from equipped armor. Czyli trochę podobne do naszego Stone Skina, tutaj jest more armor, a to jest increased, więc to nie daje aż tak dużo, ale wciąż widzicie 30 tysięcy, jak sobie to zdejmę, 27 tysięcy, 3000 armora więcej, ponad 10%, więc fajny stat. Oraz kolejny jewel na armor, phys i tak dalej, ale również chcecie mieć plus rage on melee hit. Przydaje się z chwilą, kiedy bijecie innymi zdolnościami, żeby tego rage'a dostawać, ale w tym miejscu na pewno sobie coś innego dam. A w tym miejscu, tak jak mówiłem, później sobie dam tego jewela, aby Blood Magic zmieniał mi siłę w ten sposób, że będzie ona dawała mi Energy Shielda zamiast zdrowia. Tak jak widzicie, build wciąż jest w pracy, wciąż mam dużo sposobów na ulepszenie, ale działa świetnie, rozwala całe ekrany, farmi się nim genialnie. W ciągu 20 godzin wyfarmiłem 120 divine'ów, robiąc losowe rzeczy. Realnie nic takiego specjalnego nie farmiłem, więc też tutaj bardzo polecam się pobawić, pograć sobie. Dzisiaj będę craftować też itemy do tego buildu. Będę już powoli przechodził pod tę crit wersję, więc też to, co się będzie zmieniać w zdolnościach, zmieniać się będzie w drzewku, już na takim wyższym budżecie, to będziecie mieli powoli w planerach zmieniane. Zwłaszcza na wyższym budżecie mocno się będą zmieniać supporty, które używamy w naszych zdolnościach, więc też tutaj miejcie oko na planer na Maxrollu, tam będzie to taka wersja aspiracyjna wpakowana, już tutaj taka bardzo, bardzo wytrzymała też na bossy. Bardzo szybki build, bardzo przyjemny, ogromny obszar działania, nie musimy tutaj się bać, tylko eksplodujemy całe ekrany, szarżujemy w bossa, one-shotujemy go, no i super, super sprawa. Więc jeśli chcecie więcej takich buildów, zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz lajka. No i dziękuję bardzo wspierającym za ciągłą pomoc z filmami. Jesteście wspaniali. Pomiędzy update'em do tego buildu na kryta będzie coś z Diablo, pewnie Nekromanta pod Golema oraz Paladyn. To rzeczy, które mówiłem, że są w pracy już, tylko trochę <laughs> brakuje mi czasu, żeby je skończyć. Na RPG jeszcze mamy sporo czasu. Za 2 tygodnie, nawet mniej niż 2 tygodnie, będzie też Torchlight Infinite. Zobaczymy, czy stamtąd coś zrobię na YouTube'a, czy po prostu jakąś sklejkę klipów. No, pracy dużo, więc idę to montować. Widzimy się na Twitchu. Jeśli oglądacie ten film, to na pewno jestem live na Twitchu. Zaglądnijcie tam i hejo, bajo, dbajcie o siebie. Cześć, miłego.